Kongres Smart City zainaugurowano w Kielcach. To cykl konferencji, które odbędą się w szesnastu polskich miastach. Koncepcja inteligentnego miasta jest inicjatywą, która ma ułatwić funkcjonowanie ośrodków miejskich poprzez zastosowanie nowoczesnych rozwiązań w dziedzinie energii, transportu oraz technologii informacyjno-komunikacyjnych przy jednoczesnej ochronie zasobów naturalnych. Kielce mają już w tej dziedzinie pewne osiągnięcia. W dwa tysiące dwunastym nagrodzono je na Kongresie Miast Inteligentnych w Barcelonie. Z tego, że Smart City jest jednym z kluczowych projektów Unii Europejskiej, planuje też skorzystać Kielecki Park Technologiczny.
Zamierzamy przeznaczyć na to w perspektywie dwa tysiące czternastym dwudziestym około dwustu milionów złotych. To jest pojęcie bardzo ogólne Smart City. Generalnie chodzi o to, żeby ludziom się żyło lepiej w mieście. I to, co się w tej dziedzinie robi, to można bardzo różnie pojmować. Chodzi od dobrej komunikacji, od dobrego internetu, o, o, o zieleń miejską, o oszczędne, oszczędne źródła energii. Wiele, wiele problemów, nad którymi pracujemy. Myślę, że w najbliższym czasie będziemy musieli w mieście wypracować politykę Smart City. Powołamy do tego stosowny zespół i będziemy te unijne pieniądze konsumować w dużych ilościach.
Zgodnie z ideą Smart City zarządzanie całym miastem polega na integracji zadań. Umożliwia to między innymi system informacji przestrzennej budowany w Kielcach od dwa tysiące siódmego roku. Udostępnia te same, dokładne dane nie tylko pracownikom jednostek miejskich, ale też mieszkańcom. Tak dzieje się na przykład w sferze planowania przestrzennego.
Gdzie plany zagospodarowania przestrzennego są przygotowywane w systemie właśnie gisowym, w systemie informacji przestrzennej, a jednocześnie mieszkańcy mogą w geoportalu zapoznawać się z projektami tych planów, mogą składać online wnioski do tych planów. I oczywiście również ci, którzy potem mają podjąć decyzję, a więc radni, mogą też lepiej zapoznać się z wszystkimi uwarunkowaniami.
Uczestnicy kongresu dyskutują nad tym między innymi jak przełożyć teorię Smart City na konkretne rozwiązania. Jednym z nich jest zielony, zrównoważony transport, którego celem jest dbanie o środowisko naturalne. Ta elektryczna taksówka powstała dzięki środkom pozyskanym z Unii Europejskiej.
Mamy tutaj taksówkę, która jest konwertowana. To był samochód paliwowy, który konwertowaliśmy sto procent na elektryczny. Na dzień dzisiejszy no, każdy wie, jakie są zalety od samochodu elektrycznego, tylko trzeba teraz nowa technologia, która nas pozwala na szybko ładować i nam pozwala, że możemy dużo zasięg po prostu ich mieć. I możemy na różne miejsca jechać tą taksówką, które normalna taksówka paliwowa nie umożliwia.
Organizatorami kongresu Smart City w naszym mieście były klastry Smart I T oraz Green Cars i Targi Kielce. Patronat honorowy nad przedsięwzięciem objął między innymi prezydent Kielc.